Cześć. Zwiedzamy dziś w odcinku następne gospodarstwo. Tylko nie wiem, z której strony wejść, bo jak tutaj widzimy, jest wszystko pozamykane. Przejdziemy z tej strony, zobaczymy. Może uda nam się gdzieś wejść. Może są chyba pokrzywy. Ja w krótkich spodenkach. No ale nic. O, czekaj. Są drzwi. I one są otwarte. Wchodzimy do środka. O, tu jest więcej. Chyba rzeczy. No dobra, najpierw pójdziemy tutaj. No i pierwszy pokój. I co tutaj mamy? Tapczan. Dwa fotele. Idziemy dalej, trzeba być ostrożnym. Następny pokój. Następny piękny piec kaflowy. No już złomiarze się zajęli środkiem. Jak to praktycznie w takich domach bywa, że środka nie ma. No i co tutaj mamy? Pusta paczka. Zeszyt matematyka dla klasy pierwszej szkoły średniej. Pusto. Jak widać, ktoś lubił kolor ścian niebieski. No i tutaj co, jakieś leżą ciuchy. Następna jakiś podręcznik do języka polskiego ze szkoły średniej. No i tutaj następny mebel. Plakat Andrzej Piasek, Piaseczny. No tutaj zawiadomienie o rozpoczęciu procedury przedprocesowej. No, ktoś dług miał. Dobra. Zobaczymy tutaj, co jest. Tu jest pusto. Jeszcze wózeczek. Tutaj następny jakiś, nie wiem, czy to była komoda, czy co to było. Tutaj chyba biurko.
Dobra, przejdźmy dalej do następnych pomieszczeń. Kapelusz.
Kogoś.
Co o tym? O, mamy kalendarz. A kalendarz z którego roku?
2007.
2007, tak?
Mhm.
2007.
2007.
Tutaj co mamy? No tutaj nie chcę tak się kręcić zbytnio po tym wszystkim, bo co trzyma. Dobra, zobaczymy tutaj. Jeszcze to chyba było wejście główne do tego domu. Czy <laughs> się zlękłem ciebie. To była jakaś mała szafka w przedpokoju na buty. Jest to. Co tutaj mamy? Serdeczne życzenia. Tu jakiś obrazek ze śpiącym chłopczykiem. Tutaj chyba znajdował się licznik główny, ale już go nie ma. Idźmy dalej do tego pokoju. Otwarty? Otwarty jest. No i tutaj też jest ciekawie, nie powiem. W następnym pokoju następne meble. Ilustrowany Kurier Polski. Zobaczymy z którego roku. 31 grudnia 1999 rok. Stara gazeta. No i następne tutaj są jakieś rzeczy, jakieś tam w sumie książki, reklamy. Tutaj co mamy? 98 kalendarz prenumeratora gazety. Dobra. Idziemy dalej. Mamy klawiaturę. O, stara. A tutaj na podłodze mamy co? Monitor. No też chyba pamiątka. Nie będę dalej pokazywał, to jest imię i nazwisko. Jeszcze karnisz, firana, lustro, obrazek święty Pana Jezusa. Dobra, idziemy dalej. Tu już byłaś, tak? Tutaj w tym pokoju, czy nie?
Nie, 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 nie.
O, wchodzimy tutaj. Co tutaj mamy ciekawego? No już jakiś regał.
Szczoteczka do zębów, zapałki, kubek, tu olejek Bambino, pasta do zębów. Dobra. I tutaj co mnie ciekawi, że nie ma wejścia. A nie, jest wejście na strych. Jest wejście na strych, ale ja tutaj niestety nie wejdę. Ponieważ sami zobaczcie, to wszystko ledwo co trzyma, a ja troszeczkę ważę i raczej wchodzić tam nie mam zamiaru. No ale trzeba się nacieszyć tym, co tutaj mamy. Dobra. Na tym będziemy kończyć już zwiedzanie tego miejsca. Patrzcie, jak ładnie na sam koniec. No i do następnego odcinka. Na razie, cześć.